Okej, jesteśmy w kolejnej grze. Liquid Taeja kontra Stephano, jeden do zera dla Terrana. Um, po lewej stronie E G Stephano, po prawej stronie natomiast jest Liquid Taeja, więc Terran kontra Zerg, jeden do zera dla e, Koreańczyka, który nie dał żadnych złudzeń. No dobra, dał trochę złudzeń. E, mecze były naprawdę bardzo ciekawe. Mecz był bardzo ciekawy ten ostatni. Mi się podobał. Nie wiem jak wam, ale mi się naprawdę to podobało. Następny mecz po tym B O trzy e, będzie Mana kontra Gosu User. Czy Mana będzie grał dwa spotkania pod rząd? Nie mam tej pewności. Przy okazji siedem i pół godziny. Stream trwa dzisiaj już siedem i pół godziny. Jak się z tym czujecie, że siedzimy razem siedem i pół godziny na streamie? Ktoś coś powie? No na YouTubie za chwilę zapewne powiedzą, że z Emilem zaczyna się robić troszeczkę niedobrze. Ktoś mówi spać, spać. Ja wam dam spać. Good luck, have fun, love. Nie ma spania. Nie ma spania, bo to jest nie, nie wolno spać. Ale dlaczego są kamienie obok rampy? Już wam mówię, o co chodzi z tymi kamieniami obok rampy. Czemu je niszczą? Przede wszystkim kamienie są po to, aby żaden bunkier aż nie zadziałał, żaden cheese na rampie, w sposób na przykład bloko-, blokowanie jej. A kamienie są niszczone z tego względu, żeby nie wydać rozkazu ataku na nie, nie daj Boże, albo nie kazać iść. No, w sumie teraz te kamienie nie trzeba już ich niszczyć, bo trzeba wydać rozkaz ataku, aby zniszczyć kamienie. Kiedyś wystarczyło nacisnąć na nie i one były atakowane, gdzie czasami były jakieś lekkie faile. Przeciwnik zamiast, zamiast cofnąć się na przykład albo gdzieś podejść, e, atakowaliśmy kamienie. Niestety. Tak to bywało. No i cóż, jest gorąco, aby była e, stuprocentowa pewność i jest e, cholernie gorąco. Przynajmniej u mnie, nie wiem jak u was, robi się o wiele za ciepło. Stream jest na mini luzie, bo to jest Home Story Cup. Home Story Cup zawsze był na luzie, więc e, dlaczego u mnie miałoby tak nie być w takim wypadku? Jesteśmy w miłej, kameralnej atmosferze, czterysta czterdzieści pięć osób, też jest fajnie. No były już momenty, kiedy oglądało nas tylko i wyłącznie było dwieście pięćdziesiąt, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, teraz jest czterysta, czterysta czterdzieści pięć, a dzisiaj było tysiąc siedemset, a teraz jest czterysta, a teraz było nawet tysiąc siedemset parę osób, dlatego że Twitch T V padł. Mogłem być wredny i spróbować komentować po angielsku, no ale aż na tyle wredny to mimo wszystko ja nie jestem. Czy będzie w niedzielę Home Story Cup, jakby ktoś się chciał zapytać? Słuchajcie, nie wiem. Nie mam najmniejszego pojęcia, czy jutro będzie. Ja nie wiem, czy organizatorzy zgodzą się, żeby tą już finałową drabinkę streamować. Jeżeli się zgodzą, no to oczywiście, że wtedy będziemy na tym wszystkim. No i co z tym jednym Reaperem? No Reaper obrywa, to jest lekka, jest podgryzany. W tej sytuacji miał być, to był chyba Evolution Chamber budowany, żeby nie zabić tej dronki. Reaper jest ekstremalnie upierdliwy i teraz ma miejsce, żeby też trochę lingów pobić. O co chodzi z tym Reaperem? Reaper ma przede wszystkim zobaczyć jak najwięcej, um, jak najwięcej e, informacji przekazać, gdzieś tutaj wskoczyć, zobaczyć, widzi, nie wydobywa gazu, nie wydobywa, wydobywa gazu, więc będzie miał więcej minerałów, e, więcej minerałów, e, więc e, Niekoniecznie może jakaś wyższa technologia, tylko i wyłącznie na razie speed bez gazu, no daleko człowiek nie zajdzie, nie ma co ukrywać. Zobaczcie takie overlordy z gazem, jak wysoko zaszły. Widzicie, jakie są wysokie te overlordy? No ale to już pół biedy. Ciekawe, jak musi cuchnąć w momencie, w którym e, taki overlord wybucha. No ale dobra, wróćmy do tego wszystkiego, e, co się dalej dzieje. W ogóle nie chcę nawet myśleć, w jaki sposób overlordy, mutaliski latają w kosmosie. W jaki sposób mutaliski latają w kosmosie, bo one jakoś niby latały. Ja tego nie rozumiem. Jak? Ale czy to ma sens? Z drugiej strony gramy w dziwną grę, gdzie są robaczki, ludzie, którzy nie są do końca, którzy są teranami i kosmici, którzy nie potrafią atomówkami napierdzielać. Ja nie rozumiem, po co tutaj były jakieś normalne, po co w ogóle protosi schodzą na jakieś planety, żeby niszczyć zergów, zrzucić na pewno jakąś wersję atomówek mają, zrzucić tego pierdziliard i przestać się martwić czymkolwiek. No ale oni nie, oni tak jednak nie robią. Dobra, wróćmy jednak do gry, bo tutaj się troszeczkę rozgadaliśmy. osiemnaście lingów ze strony Stephano i jest też Evolution Chamber, trzecia baza dorzucona, wall już jest robiony. No i ciekawie, Stephano może grać większą ilością lingów. Co on może tutaj wykombinować? Jeżeli zaczyna dużo lingów, jeżeli dorzuca podwójny Evolution Chamber, Ling, może Bane. Są dwa wyjścia. Ling, Bane, Mutaliski, Ling, Infestor i potem... Oj, prawie dało, da się złapać, próbuję. Ach, nie dał rady, ładna tutaj kontrola. O, fail. Fail ze strony Taeji. Zwariowały mu tutaj Heliony, mógł nimi spokojnie uciec. No cóż, faile bywają. Jego przeciwnik Helion Maruder aktualnie gra jeden jeden w drodze. No jak już mówiłem, a ładnie się teraz Taeja nawet tutaj ustawił, ale wszystko zostanie zagryzione w końcu. Możemy mieć Ling, Bane, Muta, potem przejście, a jeden, albo same Ling, Infestor. Jedna i druga akcja i tak zakończy się ultraliskami na dłuższą metę. Oczywiście na dłuższą metę Lair jest w drodze, jeden jeden też. Żaden haras się nie udał tutaj Terranowi. Ilość zabitych harvesterów, jak widzicie, aktualnie zero. Powinno być e, trochę więcej, biorąc pod uwagę, ile tego wszystkiego Terran stracił tych harvesterów. No ale nie teraz o tym. Jest Baneling Nest dorzucony jeden jeden w połowie drogi, to dokładnie tak jak powiedziałem. No i będzie to pytanie, co dalej? Um, Infestor Ling Bane? Może tak być. Ling Bane Muta? Też oczywiście może być. Helion tutaj ładnie przypiekły. Stephano próbuje za wszelką cenę otoczyć przeciwnika, co mu niestety w tym momencie nie wyszło. Co ciekawe, Stephano pod jedynką ma Baneling Nest. To mnie mocno zastanawia. Po co mu to jest, ale wiesz co, może w sumie nie, nie, nie próbujmy tego zrozumieć. Takich rzeczy to jest ponad nasze zrozumienie. Może dajemy to w jakiś sposób skilla. Bardzo ładnie powolutku creep jest rozprzestrzeniany. Jeden queen ustawiony pod e, trójką, aby mógł od razu rozprzestrzeniać ten creepik, szybciutko się przedostać na skraj. E, bardzo sympatycznie. W sumie też jak powinienem chyba spróbować.
I już jest haczerka aktualnie pod dwójką, żeby było sympatyczniej. Co jest w drodze? Infestation Pit w drodze, Spire. Jak nie widzieliśmy, tak nie widzimy, więc jednak te infestory mogą się pojawić dużo wcześniej. Tutaj próba otoczenia Helionów. Nie wiem, czy do końca jest taki dobry pomysł. Złapał z jednego, na razie nawet jednego nie jest w stanie zabić. Jeden padł, może dwa, jakimś cudem, no dwa. Queen próbuje cały czas creep rozprzestrzeniać. To jest dla Stefana jest ważna rzecz, aby nie pozwolić zatrzymać to wszystko. Speed na Bane'ach jest w drodze. dwadzieścia sześć lingów również się pojawia. Jakie te lingi są upierdliwe. Trzecia baza dla Teji już jest w drodze i co on dalej będzie robił? Przydałoby się min trochę wyprodukować. Myślę, że niedługo miny się powinny pojawić. Medivaki i miny, bo samymi Marinesami i Medivakami to tutaj daleko nie zajedzie. Są też miny w drodze, więc Marine, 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 Mine, Medivac, ale do tego jeszcze trochę czasu będzie i przydałoby się zrobić Bane'y i gdzieś tutaj wbijać się. Aktualnie zesplitował swoją armię, chcę zobaczyć, gdzie jest najmniej jednostek przeciwnika. Próbuję go tutaj przechwycić, ale tu był już Stimpack, są dwa Medivaki, które to leczą. To się do końca chyba nie udało, tak jak powinno się udać, aż się napije słodkiego wina. Hmm. Wino słodkie, jest słodkie. Najlepiej smakuje takie porto, najlepiej smakuje po około dziesięciu minutach od wlania do kieliszka, dziesięć piętnaście. Trochę poddycha. Jest taki delikatniejszy smak. Na szczęście jest coś, czego nie ma w winach, którzy koledzy kupowali, a oczywiście nie, nie ma siary. Hmm. Jak cudownie, że nie ma tej cholernej, cholernej siary. Ale o czym to my rozmawiamy? Dobra, jest po dwudziestej drugiej, to możemy tak porozmawiać chwilę. Eee, supply depot porozstawiane. Wino słodkie jest słodkie. Marcin Wieczorek. Ja nie wiedziałem, że Dystar coś takiego pisał. Szczerze powiedziawszy, Linkbane na środku kombinuje e, coś zrobić. Mhm. No i właśnie, ten Linkbane za bardzo nic nie zrobił. Aktualnie jest Stimpack odpalony, będzie próba zniszczenia expy. Stephano ma infestory, ma energię na Fangale. Jeden Fungal, pak, trafił bezpośrednio, od razu można wszystko łapać. Ekspansja się utrzyma bez najmniejszych problemów. Eee, sto dwadzieścia dwa do stu jedenastu, więc supply jest mniejsze u Zerga, to nigdy nie, dobrze nie świadczy e, dla mm, Terrana. Jedna mina została wykopana, aby nie strzeliła tutaj e, w Widow Minesa, zakopuje to wszystko, tędy nikt nie podejdzie, ekspansja zostanie zniszczona, lingi próbują uciekać. Stephano ma problemy, Stephano ma bardzo duże problemy. Dobry timing ze strony Teji zniszczy tą ekspansję. E, I jeżeli chodzi o, um, o wino, to nie, nie zawiera siarczanów, aby było sympatyczniej. E, dobra, Bane za chwilę się tutaj połączą, pięknie się łączą z czym się da. Zakopane miny jeszcze mogą być małą niespodzianką w późniejszej fazie, ale to dopiero gdzieś później. Ładuje wszystko do jednego medivaka, no i myśli, aby jednak rozsadza to dalej, cały czas walczy, nowe jednostki się pojawiają. Pamiętajmy o ważnej rzeczy, o tej dużej ilości medivaków, które tutaj bardzo pomagają. Pojawiają się nam też ultraliski w czternastej minucie, więc to jest dosyć tak wczesne te ultrale są, stąd też miał mało, małą armię Stephano. Dobrze, że Terran postanowił tutaj atakować. Gdyby Terran zbyt długo czekał, to mógł być dla niego koniec. No ale teraz właśnie pojawiają się już ultrale, trwa zakopywanie tych min i gdzieś tu miny strzelą. Za bardzo nie dały radę. No, to jest ważne, lingi się pochowały. Ultrale otwierały, zbierały tutaj wszystkie te miny. Jedna w końcu walnęła. Nie zobaczyliśmy, ile jednak jednostek zabrała razem ze sobą. Maruderów jest dosyć mało, trójka jest natomiast w produkcji, jest ich piątka. Tutaj trzeba będzie to zapakować? Chyba nie, bo e, każdy miał osobistego medyka. No i można przeganiać, dziki się przestraszyły, są tylko dwa dwa na upgrade'ach, niedługo będą miały E, niedługo będą miały kolejne upgrade'y, no ale nie, to jeszcze Chitinous Plating, więc będą cztery dwa. O tym właśnie mówiłem, Medivaki, nie musi teraz Taeja wydawać zbyt dużo minerałów, a przede wszystkim gazu na, na Medivaki, bo nikt ich prawie że nie niszczy. Jakiś tam fungal czasami zahaczy, trochę korozja przeżre, ale to jest nic wielkiego, wielkiej straty nie ma. siedemdziesiąt do sześćdziesięciu sześciu, e, supply większy, no, u Terrana, co, nie, co dobrze nie świadczy o Zergu w takim momencie, ale zaraz sześć ultrali wyskoczy. No i takimi ultralami będzie chciał się przebić. Co może kombinować, robić dalej Terran? Sprawa jest prosta. Terran może w końcu skontrolować te ultrale przy użyciu maruderów, dużo maruderów i Zerg może zapomnieć o ultraliskach. One dobiegną, ale szybko popadają, jeżeli zostaną stargetowane. Tu jeszcze lingi z przodu, ultrale nie mogą się tego wszystkiego dobrać, cały czas trzeba mikrować. Tejże naprawdę obłędne mikro momentami, czterysta z kawałkiem, nie daje się złapać. E, fungali żadnych nie ma, bo nie ma na to energii. Jeden fungal przy okazji dosyć dobrze tutaj trafiony, e, ale z infestorów też nic nie pozostanie. No i Tejża nie bawi się z przeciwnikiem. Biedny Mana, jeżeli wygra z Ghostuserem, będzie musiał znowu grać ze Stefkiem. E, a ja nie wiem, czy ja, czy ja chcę to komentować, bo będzie mi smutno. Byłoby dobrze, gdyby e, przejmuje czwartą bazę w międzyczasie Tejża, jak już widzimy po lewej stronie u dołu do tego wszystkiego dorzuca jeszcze sobie Planetary Fortress i trwa ten pościg. Zobaczcie, ile jest medivaków, dziewięć medivaków i prawie każda jednostka u dołu może aktualnie być leczona przez jednego e, medivaka. Tu jeszcze miny zaczęły wystrzeliwać e, ultrale, mamy ich, no gonią, ultrale są e, aktualnie próbują tutaj przegonić to wszystko. E, pamiętajmy o tym, że gdzieś tutaj u dołu powinna czekać armia Terrana, no i Zerg cały czas się zbiera. Przydałoby się jakoś, poz-, dlatego, dlaczego fajnie się gra Ling Bane Muta? No to pamiętajmy, że Stephano raszował do tych ultralisków, ale gdyby było teraz na przykład stado z ośmiu mutalisków, to one by tutaj też walczyły i by niszczyły medivaki w tej sytuacji. Można by je targetować na medivaki.
Teraz jednak tego nie ma i TaeJa za chwilę będzie miał ym, trzynaście mediwaków. Planetary Fortress się tutaj trzyma. No, aktualnie armia, którą posiada Stephano, jest do tego wszystkiego, żeby to zniszczyć, jest do tego wszystkiego za mała. Jeden mediwak na obleceniu, że się tak wyrażę. Ym, wydaje mi się, że taka ilość Bane'ów, dwadzieścia Banelingów jednak nie, chyba nie zniszczyłaby Planetary Fortress w tej sytuacji. Pamiętajmy, że już jest plus trzy armor. No i co z tym będzie? Za chwilę będziemy wiedzieć, czy Planetary Fortress zostanie zniszczone. Ach, strzały były! Planetary Fortress nie wiem, czy zostało zniszczone przez Bane'y, czy przez Ultrala, który jeden tam strzał zrobił. No ale udało się to wszystko zniszczyć prawie że chyba idealnie. Gdyby chwilę wcześniej TaeJa to zobaczył i wysłał jednostki do naprawy, to by się to nie udało chyba wtedy. No ale expa padła, jest przy okazji drop u góry. Lingi czekają. Lingi na coś ewidentnie czekają, aż z niej zostanie zniszczony tutaj ekstraktor, dopiero wtedy ruszyły do walki. Co jest ważne, to że Terran nie stracił tutaj Command Center. I no cóż, marudery jeszcze się zastawiły. Lingi mają problem, żeby się przez to przegryźć, przez ten pancerz, no ale w końcu się jednak udało, zmusił do e, ucieczki przeciwnika. Coś mi tutaj wydaje dziwne dźwięki i miauczy niewiarygodne. Jach, mam, myszka zablokowała mi się, marudery. Był tutaj jeden fungal rzucony, trwa cały czas ten atak, mamy dwanaście medivaków, widzę, że nawet hellbaty się jakieś pojawiły. Hellbaty świetna kontra na lingi, nie zapominajmy o tym. Ehm, za mało jest tych ultralisków moim zdaniem, aby były w stanie cokolwiek zrobić przy dobrym mikro, takim jak teraz TaeJa jest w stanie je targetować, zniszczyć i niczym się nie przejmuje. Tak naprawdę, ale niech się zajmie tym, tą, tą trójką, tą dwójką, która się źle trzyma. Może przecież to zrobić. Jeszcze stargetował sobie Bane'a dwanaście lingów, dwa ultraliski. Gdzie są te herbaty, które są tak bardzo potrzebne? Wspominałem, jaką imbą są medivaki, które na dodatek nie wszystkie nawet leczą naraz niewielkie oddziały. I każdy ma osobistego lekarza. W tym momencie każdy, każda jednostka ma osobistego lekarza, osobistego medyka. Na te czwórki nikt nie dostawał, po prostu bezpośrednio w tyłek zastrzyki szły. Każdy każdemu, więc sterylne igły i tak dalej, bardzo przydatna rzecz. Więc nie wiem, jak długo jeszcze Stephano da radę się tak utrzymać. On ma jednak eko nie najgorsze, ale za chwilę straci swoją czwartą bazę. Bez czwartej bazy skończy się to już trochę nie bardzo, bo zobaczcie, jego natural ma tego wszystkiego coraz mniej. Gdzieś trzeba to przejąć na czterech bazach jedzie Liquid TaeJa na trzech, tak naprawdę jego przeciwnik na dwóch. No i cóż, Terran w rękach Koreańczyków jest imbą. Jest po prostu imbą.
Stephano chyba już to wie, że on przegrał, ale nie chce się jeszcze poddawać. Czy wychodził z gorszej opresji? Wątpię. Jak już mówiłem, nie było niczego, co byłoby w stanie pozbyć się mediwaków. Nie pozbywać się mediwaków pozwala, żeby one tutaj gdzieś by, były utrzymywane. To właśnie to się teraz dzieje. Ale jednak oglądanie Liquid Taeji jest... Tutaj byłoby chyba dobrze zapakować się do tych mediwaków, co niektóre jednostki, chociaż nawet nie. Stimpaki, lecimy dalej. Wykrwawi, po prostu wykrwawi Zerga. On jest taką imbą, że nawet nie potrzebuje mediwaków ze swoją armią. E, żeby było ciekawiej, zobaczcie, nawet Liquid Taeja nie ma ustawionych mediwaków pod e, żadnym hotkeyem. To co? Będziemy mieli koniec? No chyba powinniśmy mieć koniec tej gry i będzie gładkie dwa do zera dla Liquid Taeji, bo to, co robi ten Koreańczyk, jest cudowne. Żeby wracał on do formy, byłoby fajnie, gdyby na przykład udało mu się wygrać w tym turnieju. Congratulations, mówiłem, że będzie congratulations, więc dwa do zera wygrywa Stefan, wygrywa Liquid Taeja. Następny mecz już za chwilę. Mana kontra Gosu User.